No właśnie. Która z nas nie lubi komplementów? Litania jest właśnie takim zbiorem komplementów. Litania loretańska powstała prawdopodobnie w dwunastym wieku we Francji. To był czas rycerstwa. Każdy rycerz miał swoją damę, damę swojego serca i wymyślał dla niej najpiękniejsze pieśni i najpiękniejsze komplementy. Ale oprócz tych, którzy mieli damy swojego serca, byli też ci, którzy swoje rycerstwo i swoje życie oddali Maryi i dla niej wyśpiewywali najpiękniejsze pieśni. Z tych pieśni potem powstał zbiór, który nazwaliśmy litanią. Litania loretańska nosi swą nazwę od miejsca, gdzie była najczęściej używana, w małym włoskim miasteczku Loreto. Maryja była czczona w sposób szczególny, ponieważ wierzono, że właśnie tam znajduje się jej dom, który został przeniesiony z Nazaretu. Dzisiaj litanią modlimy się szczególnie w miesiącu maju, wyśpiewując piękno Maryi, jej niesamowity blask świętości i przeróżne cechy charakteru. Możemy powiedzieć, że to są komplementy pięknej kobiety, która całe swoje życie oddała Bogu. Ale my również możemy przeglądać się w tej kobiecości Maryi i odkrywać, że my w tych komplementach możemy odnaleźć cząstkę prawdy o nas samych. Zasłuchując się w poszczególne wezwania Litanii Loretańskiej, my możemy przeglądać się w pięknie i kobiecości Maryi. Dlaczego? Dlatego, że Maryja jest taka jak ja, Maryja jest taka jak ty.